Hej, witam was moi drodzy bardzo serdecznie. To będzie taki materiał, można powiedzieć, że podcastowy, można powiedzieć, że niekoniecznie. Jeszcze nie mam zielonego <laughs> pojęcia, jak go nazwę, ale chciałbym wam po prostu powiedzieć, no bo od pięciu dni nic nie nagrywam, co się dzieje, co się stało się. O, otóż powiem wam wprost, jestem zmęczony. Zmęczony w sensie używam tego bardzo dobrze, nie przejęzyczam się. E, po prostu tego w cholerę jest za dużo. Bo cokolwiek się dzieje, widzę, że dzieje się Konfederacja. Ten kanał miał być kanałem dotyczącym szurii. I z całą stanowczością jestem w stanie powiedzieć, że jak patrzę na playlistę, to Konfederacja gra na nim główne skrzypce. I to nie jest w ogóle jakaś... Znaczy to też swoją drogą na marginesie kuce za wszelką cenę starają się ścisnąć, że to jest moja obsesja, że ja po prostu jak widzę y, takiego na przykład Sławusia, czy toczę pianę, y, dostaję szału, szajby, rwie koszulę, pianę mam na pysk. Nie, moi drodzy. Nie wszyscy, tak jak kuce, posługują się jedynie emocjami. Ja po prostu komentuję foliarzy. A jako że konfiarze niestety mają w tym momencie największe przebicie ze swoimi odpałami, zwłaszcza w mainstreamie, no to mamy to, co mamy. Też widzę zmęczenie materiału. Też widzę, że tutaj na ileś tam materiałów w ciągu jednej strony większość to jest albo Mentzen, <laughs> albo Konfederacja. Ja nawet nie mam czasu zająć się innymi foliarzami, innymi odpałami, mimo tego, że chciałbym, ponieważ za chwilę cokolwiek znów odwalą. Mamy teraz Sebastiana Rossa, który pyskował do niepełnosprawnego gościa. Teraz pozwólcie, że jeszcze zerknę sobie grzecznie, bo to wszystko jest off the spot na żywo. Sprawdzę, uwaga, uwaga, naszego wspaniałego Twittera, który teraz jest X-em, dlatego ponieważ Elon Musk chciał być taki cool, edgy, więc go zmienił. Mamy, no właśnie, mamy też w międzyczasie Martusię, która odwala. Myślałem, że się jak ożeni, wyjdzie za mąż, whatever, nieważne, to zmądrzeje, albo przynajmniej jej mąż weźmie ją za mordę, tak jak ona by chciała w tym mitycznym, pilowym świecie. No jednak okazuje się, że nie, jednak okazuje się, że dalej nadaje. Mało tego, Adaś zaczął nam wątpić w istnienie, a właściwie nie istnienie obozów, tylko <laughs> haustu. I żeby było jeszcze śmieszniej, to sugeruję, że samo istnienie obozów nie jest dowodem na Spadnięcie z rowerka milionów, a jest dowodem na istnienie obozów. Czyli wiecie, według tej edgy teorii, jeśli ja bym na przykład teraz podszedł do losowego konfiarza i walnął go w mordę i nikt by tego nie widział, a konfiarz by poszedł, albo nawet nie, nawet chuj z tym, w publicznym miejscu, przyrąbałbym mu tak, żeby mu zęby wybiło, szczękę bym mu złamał, cokolwiek, i on by poszedł z tym na obdukcję do policji, to policjant powinien powiedzieć, że nie no panie, samo złamanie szczęki nie jest dowodem pobicia, jest dowodem złamanej szczęki. I tak, to jest, to jest też środowisko około konfederackie, niestety. Mało tego, do kogo ja piłem tak, do Sebusia. Sebuś odwalił... Oh. Czekajcie, bo to nie jest takie proste znalezienie tego. Ja mam tego syfu za dużo. Tak jak już wam wcześniej wspominałem, tego jest w cholerę, moi przyjaciele. I tutaj, o! Sebuś dowalił. Patrzcie, do czego doprowadziła poprawność polityczna, czy inaczej marksizm kulturowy, bo oczywiście po Karoniu wszystko jest marksizmem, rozumiecie? Wszystko, wszędzie jest marksizm. I to, że jest y, ktoś tam w telewizji, kto jest L G B T, to jest marksizm. To, że możemy normalnie mówić o swojej seksualności, to jest marksizm. To, że w szklance jest woda, to też jest marksizm. Woda jest lewacka, marksistowska. Chociaż biorąc pod uwagę, że podczas pandemii niektóre środowiska około konfederackie jojczyły, że jak to mycie rąk? Mycie rąk to jest lewactwo, to wychodzi na to, że w sumie też woda to jest marksizm kulturowy. Bez ironii. Sądzają przed wami takiego bydlaka, a ten wyzywa wasze rodziny. Trzy miliony wyborców, najgorszymi wyzwiskami. Wy nie możecie nic odpowiedzieć, bo ten jest na wózku pokrzywdzony przez los. To dlaczego lwactwo bierze do siebie największego rodzaju degeneratów, żeby nie można było ich krytykować pod przykryką współczucia i dobrego wychowania? Gardzę takimi typami. To jest oczywiście o gościu, który raczył skomentować to. Pamiętacie Wojtek Sawicki? Ja nagrywałem jeszcze o nim jakiś czas temu. Właśnie gdzie zgasił menzenistyczne pierdolamento, że fundacje pomogą, że chuj z opieką zdrowotną, fundacje przecież od czego są, no jakoś to będzie wolny rynek paróweczki, zamknij mordę lewaku. I Wojtek Sawicki zwrócił uwagę, wywołując error czterysta cztery w mózgu każdego kuca, że jeśli ktoś jest ubezwłasnowolniony nie z własnej woli, ponieważ kucowskie pierdolamento bazuje na jesteś kowalem własnego losu, wiecie, to całe coachingowe gówno, To się naraz okazuje, że o cholera, nie ma co odpowiedzieć. No i też jakiegoś backupu, programu wspierającego nie ma, więc co można powiedzieć? Yy, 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 kurde lebele, no... Yy, ale byli niepełnosprawni, co zarabiali miliony. Elo, odjebane, koniec, załatwione, załatwione, hura. No nie, nie tak działa rzeczywistość, kuce. Nie tak działa świat normalny. I tak samo nie działa świat normalny, że można wyzwać kogoś. I tak samo nie działa to na zasadzie takiej, że możesz wyzwać typa od lewaków i odjebane, elo. O samych szufladkach, bo to jest szufladkowanie, sobie powiemy, nagram w następnym materiale, mam nadzieję, że on się pokaże w niedzielę. W niedzielę tak samo też planujemy z doktorem Napierałą e, nagrać jakiegoś live'a, nie wiem, jak zobaczę, jak to wyjdzie. Tak czy siak, e, to jest kurwa za dużo. Sorry, ale to jest za dużo, dlatego bardzo was przepraszam, że są, były jakieś przerwy między materiałami, ale ja sobie po prostu musiałem psychicznie odpocząć. I to nie chodzi o to, że nie wiem, miałem urlop, do pracy nie chodziłem, nie, wręcz na odwrót. Chodziłem do pracy, zająłem się normalnym życiem, zająłem się moją kobietą, moją rodziną, wychodziliśmy na spacery, spędzaliśmy czas razem, poszliśmy do knajpy i to mi pokazało, że jest coś takiego jak życie bez szurii, to znaczy bez komentowania szurii. I jakże szczęśliwie się człowiekowi żyje bez komentowania szurii. Ja wracam do domu, nie patrzę na media społecznościowe, co tam znów konfiarze odwalili, co tam znów jakiś, jakiś typ sprzedaje chujoskrętną witaminkę C, wodę mineralizowaną, wodę mineralizowaną za trzysta pięćdziesiąt złotych, gdzie ja mogę podejść do Lidla i kupić sobie wodę za trzy pięćdziesiąt, półtora litra, mineralizowana też. Może, może kurde ja będę w sumie sprzedawał. Woda mineralizowana z Lidla za trzy pięćdziesiąt, zwalnę przebitkę, dobra, nie, nie aż taką jak on, ale za dychę. Kupilibyście? Widzicie, a, a jego goście kupują. Kupują i wierzą. I potem człowiek czyta te wszystkie pierdoły, te bzdury, które są totalnie odjechane od rzeczywistości. Jakieś teksty, którymi chłopsko-rozumiści próbują sobie za wszelką cenę tłumaczyć rzeczywistość. Jakieś właśnie określenia, krótkie określenia na rzeczy złożone. Nie wiem, jakiś midwit sobie ostatnio wymyślili, jarają się, chociaż jak prześledziłem, się okazuje, że nie wymyślili sobie niedawno, tylko odkryli four chana, wow! Po dwa tysiące dwunastym roku, no więcej niż dziesięć lat. Więcej niż dziesięć lat zaczęło, zajęło, więcej niż dziesięć lat zajęło im odkrycie tego określenia. Jesus fucking Christ. Przy czym samo to określenie już zostało dziesięć tysięcy razy przeorane e, i okazuje się, że no nie, to jest określenie, które po pierwsze najbardziej pasuje do tak zwanej hardkorowej prawicy, tych wielkich Polaków, patriotów, którzy za wszelką cenę chcą zaorać, zmasakrować lewaka.
A po drugie jest zupełnie innym spektrum, gdzie podchodzi tak zwana osobowość psychologiczna, portret psychologiczny, w ogóle samoświadomość, nawet inteligencja, stosunek do inteligencji, stosunek do podejścia do sprawy, w ogóle chęć gromadzenia informacji, przetwarzania informacji. Są różne wszystkie aspekty. Nie lepiej to wpierdolić do jednego słowa na zasadzie odjebane, żeby był następny buzzword, aby móc rzucać tych mitycznych lewaków. No bo lewacy to już się za bardzo oklepali, bo okazuje się, że każdy jest lewakiem. Lewakiem jest gość, który rzeczywiście żąda wyzwolenia mas pracowniczych. Lewakiem jest gość, który po prostu jest homoseksualistą. Lewakiem jest twój stary, który mówi, żebyś wreszcie ruszył dupsko z piwnicy i zaczął zarabiać normalnie, bo już masz trzydzieści cztery lata, a marnujesz świat siedząc przed kompem i spamując internet dla kor... a przepraszam, teraz dla Mentzena czy innego jakiegoś urwipołcia, który wciska ci pierdy, które nie istnieją. No, kurde, trzeba było coś wy... Kurde, lebele, trzeba było coś wymyślić, tak? No i wpadli na pomysł, wymyślili, pojawili się właśnie jakieś mitwity, jakieś fajnopolaki, gdzie też oczywiście pytam o definicję i <laughs> okazuje się, że tej definicji nie ma. Nikt nie jest w stanie mi podać definicji fajnopolaka. Adasia Wielomskiego pytałem wiele razy, okazuje się, że nie odpowiada w ogóle, cichosza nie ma. Jakub Wiech, który też swoją drogą jest takim naczelnym szatanem, bo oni za wszelką cenę też swoją drogą szukają jakichkolwiek szablonów, desperacko szukają szablonów z zachodu. I Jakub Wiech miał być taką polską Gretą Thunberg, wiecie, że, że yy, how dare you i tak dalej, i, bo, bo, bo wiecie, Greta się memicznie sprzedała na zachodzie, nie? No to teraz będą tak memować Wiecha, nie? I, i, i jak można go skojarzyć? Gość gada o, o jakiejś energii atomowej, kurczę, za bardzo nie wiedzą, o co chodzi, o, o jakiej energii zielonej, atomowej, jądrowej, whatever, nieważne, ale jądro, bo penis, hehe, śmieszne. I wymyślili sobie, kurde, bo on wygląda jak krasnal z tą brodą, to hałabała, a, bo, bo była taka dobranocka, taka bajeczka, to, to, to było, to, to, to teraz będziemy coś takiego. Kurna, ja mam wrażenie, jakbym obserwował jakieś, no może nie przedszkole nawet, tylko żłobek z dzieciakami z jakimś gigantycznym spektrum autyzmu, którym nikt nie podał leków. I jak ja wchodzę do tego kurwidołka, ja się czuję jak szambonurek. Jestem cały brudny, jestem cały zestresowany i muszę jakoś się z tego wykaraskać. Doszło do tego, rozumiecie, że moja praca, która na co dzień jest bądź co bądź zapierdolem, jest dla mnie rozluźnieniem w stosunku do szurii, kurwa.
Nie wiem, czy ogarniacie poziom spierdolenia, w jakim operuję. Bo mam wrażenie, że na co dzień nie, dlatego chciałem wam powiedzieć, to nie jest materiał na zasadzie użalanie się nad sobą, biedny, lepszy chlip, chlip, grosza daj lepszemu, sakiewką potrząśnij, sakiewką potrząśnij, wo, wo, wo. Chociaż, a jakbyście dali, bardzo chętnie przyjmę, ja przyjmę zawsze każdą ilość pieniędzy. Tak samo każdą ilość wsparcia, każdą ilość pozytywnych komentarzy, wyświetleń, whatever, ale to nie o to chodzi. Tu chodzi o to, żeby żebyście zrozumieli, że jak ja na przykład, nie wiem, <laughs> nie nagrywam, to znaczy, że pewien poziom pierdolenia już został przekroczony. Pewien poziom toksyczności został przekroczony i ja muszę w tym momencie zrobić detoks. Albo zrobię detoks, albo skończę w szpitalu psychiatrycznym. A szczerze wolałbym jednak ten detoks, ponieważ mam wrażenie, że po wyborach ja będę sobie grzecznie siedział w tym szpitalu i dostanę dokładnie bandę tych samych pensjonariuszy, którymi się zajmuję na co dzień. I to na żywo. A w takim razie ja na pewno stamtąd już nie wyjdę. I to jest tylko tyle, co chciałem wam powiedzieć. E, oczywiście dzięki za obejrzenie, dzięki za wsparcie. E, jeśli macie jakieś totalnie chore akcje, najlepiej właśnie już, już dosyć tych konfederatów na razie. Znaczy nie no, konfederaci będą, e, to na pewno coś takiego poruszę. Mam nadzieję, że, bo obiecałem wam dzisiaj, ale sorry, ja już jestem zmęczony, jest e, pierwsza w nocy, e, lecę spać. Jak wstanę rano, to to starem, postaram się jakoś obrobić. Jak obrobię, to wam wrzucę. Nie wiem, czy w sobotę cokolwiek jeszcze nagram, może pod wieczór, bo w sobotę chciałbym już sobie tak na luzie zająć się swoim codziennym, normalnym życiem jeszcze raz. A w niedzielę może coś ponagrywam, na spokojnie, bez stresu. A potem doktor Napierała, no i, i zobaczymy, co dalej. W ogóle też dajcie znać, co myślicie o tym live'ie z doktorem Napierałą, co w ogóle myślicie o naszym live'ie. Dajmy na to, że ja bym zrobił teoretycznie takiego samoistnego live'a w zamian za A M A, bo zdaję sobie sprawę, że to A M A często jest takie, że wy zadacie pytanie, potem jakoś to czas leci, leci, leci. Ja jak akurat będę miał czas, nie wiem, po dwóch, trzech dniach, po tygodniu, jak foliarze coś odwalą, to odpowiadam wam na to pytanie i wy już dawno nie pamiętacie w ogóle, jakie pytanie było, ale o, fajnie zauważyliście swój nick, to dobrze, to dobrze, że mi odpowiedział. Dajcie znać w komentarzach, tymczasem to tyle na dziś. Albo niekoniecznie, zobacz, nie no, no, no na dziś na pewno, ale na sobotę może nie. E, tymczasem ja się z wami żegnam, do następnego, hej hej!